Średnicową. Ja, ja bardzo poważnie Państwa traktuję. Nawet bym powiedziała, że jest mi przykro, że Państwo traktujecie nas niepoważnie, bo ja nie spotkałam się do tej pory z takim zachowaniem, przepraszam, na zebraniu, żeby krzyczeć albo do kogoś mieć pretensje, nie wiem o co.
Proszę Państwa.
Bo nie, proszę Państwa, naprawdę się każdy tutaj rzetelnie przygotował i chcielibyśmy odpowiedzieć na pytania, żebyśmy się wspólnie mogli czegoś dowiedzieć.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, bardzo, oczywiście jedną sekundkę. Są odpowiedzi, które są dla nas trudniejsze. Próbujemy się przygotować, żeby tej odpowiedzi udzielić. I, bo to nie może być odpowiedź taka sobie, tylko musi być precyzyjna. Ale teraz, ponieważ Państwo pytali o te stawy, to bardzo prosiłem Pana dyrektora o kilka słów o stawach.
Historia tych stawów już została tu zidentyfikowana, to faktycznie Państwo wiecie, te stawy powstały w latach siedemdziesiątych, między innymi przy budowie osiedla przy Świętopełka. Oczywiście one, one są elementem systemu melioracyjnego, ponieważ tam dopływa rów, wypływa również woda, są przepływowe. Natomiast no nie wyobrażam sobie, żeby nie było możliwości technicznych, hydrotechnicznych, żeby, żeby po wybudowaniu drogi te systemy melioracyjne funkcjonowały. To jest to kwestia zabudowy inżynieryjnej. Natomiast no to było już tu powiedziane, że stawy y, y, nie będą likwidowane, że one będą jedynie pomniejszone, więc będą pełniły dalej tą funkcję systemów melioracyjnych. To, to, to jest to kwestia y, no, inżynierii, inżynieryjnego rozwiązania.
Panie dyrektorze, kilka słów o walorach przyrodniczych jest Pan w stanie powiedzieć?
No to już, no to już pytanie nie do mnie, to pytanie do projektantów. Ja się na to nie będę wypowiadał. Natomiast, natomiast podnosiliście Państwo w innym momencie o wysokich walorach przyrodniczych tego, tych akwenów wodnych. No proszę Państwa, każdy akwen wodny jest pozytywnym elementem każdego, każdego terenu. No to jest bez, bezdyskusyjne i to wszyscy wiemy. Te stawy, stawy pełnią funkcję jakąś ekologiczną również. Nigdzie w żadnych opracowaniach naukowców, na przykład toruńskich monografiach, nie było to podnoszone, że to jest, że to jest jakieś ostoja jakichś bardzo ważnych yy, gatunków. Yy, one lokalnie są istotne. To jest element mikroklimatyczny, ostoja dla ptactwa wodnego, które tam się znajduje, dla płazów, może dla gadów. Ale to, po to jest między innymi raport o oddziaływaniu na środowisko opracowany, żeby zidentyfikował te problemy, wskazał, czy je y, zminimalizować skutki, czy wręcz nie dopuścić do żadnych negatywnych skutków. Ale no to, to wszystko w procesie inwestycyjnym powstaje i to nie wolno w tym momencie już od razu przekreślać, że tu nastąpi katastrofa czy coś. Nie umiem odpowiedzieć. Mówmy dopiero w momencie, kiedy będą zaprezentowane rozwiązania.
Dziękujemy bardzo, panie dyrektorze. Proszę pani, tak?
My cały czas kręcimy się wokół Urzędu Celnego. Czy przesunąć te stawy, ile zasypać? A jaka jest, jest problem? Nie wiem, komu podlega, podlega Urząd Celny akurat. Przesunąć w tą, tą stronę tą drogę, jeżeli oczywiście nie będzie innej alternatywy, co jesteśmy przeci- za tym, żeby było inny przebieg tej trasy. Wszyscy widzieli, jak y, zrobił się hałas wokół, wokół stawów, jak nagle Urząd Celny posunął się z płotami do przodu, w stronę stawów. I nie wiadomo, po co właściwie im ten teren jest, no i czyj to jest teren. A i chyba jest bardziej y, dla ludzi dobre, likwidujmy, jeżeli ten urząd praktycznie ma być zlikwidowany, wejść na ten teren niż na teren stawów.
Dziękujemy za pytanie. Proszę bardzo, kto z Państwa? Jedną chwileczkę, spróbujemy się przygotować. Eee, pra, pani, tak?
Ja mam pytanie.
No.
Cokolwiek możemy zmienić.
Dobrze, dobrze.
Całe to, całe to spotkanie okazuje się...
Dobrze.
Tak, rozmawiamy o tym samym, że państwo nam przedstawiają plany, ale czy my mamy wpływ jakikolwiek na te plany?
Do, dobrze.
Bo tak, w takim sensie, w takim wymiarze to spotkanie nie ma sensu.
Znaczy, proszę Państwa, ja, ja jestem zdania, że w tej chwili to ja Państwu muszę odpowiedzieć, tak? Otóż po to się robi takie spotkanie przed zamknięciem raportu oddziaływania na środowisko, czyli przed zebraniem uwag Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska i Sanepidu, żeby właśnie Państwa opinię wysłuchać. To nie jest tak, to nie jest tak, proszę Państwa, że w tej chwili my sobie siądziemy i o czymś zdecydujemy, bo decyzja jeszcze o tej drodze nie zapadła tak naprawdę, tak? Są. Chwileczkę, Pani będzie uprzejma, bo ja Pani nie przeszkadzałem trzykrotnie i byłbym wdzięczny serdecznie. W związku z tym, proszę Państwa, że Miejski Zarząd Dróg oraz władze miejskie chcą Państwa wysłuchać, to ja myślę, że to jest bardzo poważny krok ku temu, żeby przeanalizować ten projekt, tak? Pod każdym możliwym względem. I na pewno do takiej głębokiej analizy następnej jeszcze dojdzie. Także nie można powiedzieć tak, że to spotkanie może yy, na przykład przerwać tok decyzyjny, bo nie, bo ten tok decyzyjny jest w toku. Czy może wpłynąć na jakieś korekty? No, no pewnie, że może. Ja wielokrotnie byłem w różnych miastach i w różnych konsultacjach i tam podczas takich spotkań wyrażane były opinie, które początkowo się wydawały nierealne czy, czy jakieś nieosiągalne, a jednak po jakichś tam głębszych analizach się okazywało, że dało się coś przesunąć kawałek, prawda, i było okej.
Po to tutaj się dzisiaj spotykamy, żeby Państwo to mogli wyartykułować, bo jak to możecie wyartykułować? No jak? No są tacy z Państwa, którzy ewentualnie napiszą list do urzędu, ale takich niewiele będzie. Daliśmy Państwu taki, tak, taką kartkę papieru. Serdecznie prosimy, niezależnie od tego, co Państwo wypowiedzieli, napiszcie to, bo my to skrupulatnie zbierzemy, do tego jesteśmy i będziemy na, nad tym rozmawiać i deliberować. Także mogę jedynie tak odpowiedzieć na to pytanie. Proszę bardzo pana tam z tyłu, bardzo proszę.
Dzień dobry, Adam Rybaczewski. Czy mogę prosić o mapę z założeniami urba- urbanistycznymi?
Ale którą studium nasze obecne?
Tak, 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 studium.
Proszę podejść, może łatwiej będzie.
Dobrze.
Bliżej ust bardzo proszę.
Tak, oczywiście. Proszę Państwa, więc teraz tak. Yy, plany są z trzydziestego piątego roku. Ja się wprowadziłem na to osiedle w dziewięćdziesiątym drugim roku i od tego momentu, to jest Rybickiego, to jest w tym tutaj, w tej, w tej przestrzeni. I od tego momentu wiedziałem, że tam będzie trasa średnicowa. Yy, wiedziałem, tak, proszę. Wiedziałem, wprowadzałem się, wiedziałem. Yy, Jest tylko pytanie, czy, bo jak Państwo widzą, układ komunikacyjny miasta jest taki, jaki jest. Jest oparty na osi wschód-zachód o bardzo dużej przestrzeni i o bardzo małej przestrzeni północ-południe. Wydaje mi się, że w obecnym układzie jest tak, węzeł Lubicz, sześć kilometrów od tego węzła, zejdziemy od strony zewnętrznej. Ja zdejmę kurtkę to. Po północnej sześć kilometrów od węzła Lubicz na trasie będzie węzeł, węzeł Turzno, z którego będzie wyprowadzona droga do jedynki. To, to jest ta droga. I teraz tylko jest jedno pytanie. Czy jest sens tutaj prowadzić drogę dwujezdniową? Wydaje mi się, że patrząc na rozbudowę ulicy Olsztyńskiej, jej zakończenie, tutaj tu jest droga dwupasmowa, do granic miasta, potem ma, ma być rondo i jednopasmowa. Rysuje się moim, moim zdaniem ale te, taka, taka trasa średnicowa miasta. Znaczy mamy główną oś komunikacyjną, raz, dwa i trzy zewnętrzne pierścień.